Dzień dobry, znajdujemy się na Pojezierzu Krajeńskim w miejscowości Wierzchowo Człuchowskie. I możemy podziwiać przesuwający się front atmosferyczny, który niesie ze sobą burzę. Tak, taka osoba jak ja powinna schronić się w domu. Także idę się schronić w domu, a przy okazji, jak błyśnie, policzymy sobie, powiedzmy, ile kilometrów od nas jest burza. Przesuwa się, widać, w naszą stronę, więc raczej nie powinienem zwlekać. Proszę bardzo, jakie piękne chmury. Widać, jak się ładnie przesuwają. Widzicie to? No piękny widok. Błysk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Jest około 7 kilometrów od nas, a ten błysk na pewno widzieliście. Liczycie już? 3, 4, 5, 6, 7. Około 2 kilometrów ode mnie. Także raczej, że tak powiem, kończymy i co? Zwijamy się do domu, bo zaczyna padać. Burza! Ciepły letni deszcz we wrześniu.